Potężnie dobra ewolucja zbliża się wielkimi krokami do Ultimate Team. Powinna być ona niedroga, a będzie do niej pasować m.in. Openda, Rashford czy Iñaki Williams. Zaraz pokażę wam wszystkie szczegóły i powiem, kogo najbardziej opłaca się w niej użyć. Do tego pokażę wam wszystkie potwierdzone SBC. Ciekawa ona battle, niezły Leao i przyzwoity Greenwood to tylko 3 z łącznie 8 kart, które zaraz zobaczycie. Powiem wam, kiedy dana karta pojawi się w grze i czy będzie warto ją wykonać. A na koniec pokażę wam najlepszą aktualnie formację i wytyczne, które polecane są przez najlepszych prograczy oraz zrobię wam recenzję ostatnich SBC i powiem, które na 100% opłaca się wykonać. Natomiast dzisiejszy odcinek zaczynamy niestandardowo, ponieważ dostaliśmy informację o potężnej ewolucji napastnika, która powinna pojawić się w grze już za niedługo. Aktualnie teraz na ekranie widzicie najlepsze karty, które powinny do tej ewolucji pasować. Mowa oczywiście o pozycji napastnik, max 83 overalla, które mamy już zastosowane, maksymalnie 4 gwiazdki sztuczek i maksymalnie 4 gwiazdki słabszej nogi, które też już tutaj na ekranie widzicie. Max 83 strzałów, które oczywiście możecie sobie tutaj w statystykach dać, no i max 81 driblingu, które też sobie już dałem. Jak widzicie, pasują do tej ewolucji karty jak na przykład Openda, jak na przykład Iñaki Williams, Moise Kean, Luis Openda z innego klubu jeszcze raz, czy chociażby Kai Havertz albo ewentualnie Marcus Rashford. Cała ta ewolucja powinna kosztować w okolicach 30 albo 40 tysięcy coinsów i powinna pojawić się w grze podczas przyszłego nadchodzącego eventu, ale nie wiadomo, czy w pierwszym tygodniu eventu, czy może w drugim tygodniu eventu. A teraz na ekranie widzicie przykładowe karty, które do tej ewolucji pasują, no i oczywiście widzicie, jak wyglądałyby ich karty po potencjalnym upgrade'zie. Przykładowy Openda, 96 pace'a, 86 wykończenia, 73 podań, 87 driblingu, 4 na 4 gwiazdki i oczywiście playstyle z plusem low driveny, który ta ewolucja też by dodawała. Rashford, oczywiście low driveny, 96 pace'a, 86 wykończenia, 87 driblingu i uwaga, 5 na 3 gwiazdki. Kolo Muani 96 pace'a, 86 wykończenia, 87 driblingu, 4 na 4 gwiazdki i low driveny. No i chyba najlepsza karta, ponieważ dostaje ona upgrade do piątej gwiazdki sztuczek, ma low driveny, ma bardzo fajne tempo, ma niezłe wykończenie, łatwo go zgrać i oczywiście ma alternatywę, żeby grać na prawym skrzydle, także według mnie karty naprawdę bardzo, bardzo dobre. Oczywiście tutaj na ekranie widzicie wszystkie inne potencjalne karty, które też do tej ewolucji by pasowały. Mowa również o na przykład Eusebio albo na przykład Jairzinho, którzy są jako srebrne ikony, ale na ten moment nie wiadomo, czy takie ikony można byłoby do tej ewolucji wsadzić, ponieważ ostatnio był błąd, gdzie takie ewolucje pasowały. Oprócz tego pasuje do tej ewolucji kilka kart srebrnych, na przykład Silas, który też według mnie w bardzo fajny sposób mógłby się upgrade'ować, ale oczywiście całość pozwolę, że przeczytam sobie teraz. Teraz na ekranie widzicie oczywiście te karty, jak wyglądałyby upgrade'y w stosunku do ich karty złotej, a teraz jeszcze raz przeczytam wam, co ta ewolucja by dawała.
Plus 5 do oceny ogólnej, ale max 85, plus 10 do tempa, ale maksymalnie 96, plus 7 do strzałów, ale maksymalnie 86, plus 4 do podań, maksymalnie 79, plus 7 do driblingu, maksymalnie 87, plus jedna gwiazdka sztuczek bez określonego limitu, no i plus playstyle z plusem low driveny. Gdyby taka ewolucja się pojawiła, według mnie byłaby to naprawdę gigantycznie dobra ewolucja i weźcie pod uwagę to, że miałaby kosztować ona 30 albo 40 tysięcy coinsów, także według mnie zdecydowanie za tą cenę wszystkie trzy karty, które widzicie na ekranie, warto byłoby do tej ewolucji włożyć. Oczywiście czekamy na oficjalne potwierdzenie, jeżeli FUT Sheriff tagowe potwierdzi, to w kolejnym odcinku wam ten temat zaktualizuję. Warto suba mieć, żebyście takiego tematu jak i innych nie pominęli, ponieważ według mnie naprawdę być może będzie pod to bardzo fajnie zainwestować, ale póki co nie polecam pod te karty inwestować i nie traktujcie tego newsa jako porady inwestycyjnej, ponieważ nie wiadomo kiedy i nie wiadomo, jak dobra ta ewolucja się pojawi. A jeżeli chciałbyś z łatwością zarabiać coinsy oraz żeby twoja lista transferowa każdego wieczora wyglądała w taki sam sposób jak teraz na ekranie albo bardzo podobnie, to cały czas możesz wbijać na mojego Discorda handlowego. Mamy aktualnie początek nowego miesiąca, więc pojawiły się wszystkie nowe miejsca, no ale cały czas są one ograniczone czasowo, także link macie do Discorda w opisie, no i kto pierwszy, ten lepszy, a osoby, które pisały do mnie pod koniec października, to wpiszcie do mnie teraz, ponieważ wtedy już miejsc nie było, a teraz oczywiście miejsca są odnowione i są nowe sloty. Na ekranie teraz widzicie przykładowe informacje, które publikuję na aż 12 specjalnych kanałach, no a oczywiście na kanale Ranga Handlarz, na opinię handlarzy macie napisane ponad 150 opinii ludzi, którzy mieli taką rangę rok temu. Możecie zobaczyć, ile oni zarabiali, jak to wyglądało i czy polecają, także jak się wahasz, to wpadaj. Oczywiście link do Discorda macie w opisie, no i tak jak powiedziałem przed chwilą, miejsca są ograniczone, także kto pierwszy, ten lepszy. Zapraszam. No i płynnie przechodzimy do kontentu chyba najciekawszego, czyli oczywiście wszystkie SBC, które nadchodzą do gry i są one już potwierdzone. Na sam start leci oficjalna informacja od FUT Sheriffa tak naprawdę z wczoraj wieczora, ponieważ ona Battle nadchodzi do SBC albo do zadań. Jej karta jeszcze nie jest oficjalnie potwierdzona i całe szczęście, ponieważ tutaj na grafice po prostu wygląda średnio, ale potencjał na upgrade jest, ponieważ być może dostanie ona overall aż 89, no i wtedy wszystkie statystyki automatycznie zboostują się o 2, 3 albo i 4, także według mnie ja bym tej Ona Battle jeszcze nie skreślał. Oprócz tego FUT Sheriff oficjalnie potwierdził, że pojedynek Showdown nadchodzi do SBC, natomiast tutaj ani jedna z tych kart nie jest ciekawa. Może ten Portillo, gdyby wygrał ten mecz, jego karta naprawdę na środek obrony może wyglądać ciekawie z na przykład 90 fizyczności, 84 defensywy, ale nie oszukujmy się, że będzie tą kartę bardzo ciężko zgrać, także póki co sobie to SBC pomijamy. Oprócz tego oficjalna informacja o tym, że mamy nominowane karty do zawodnika miesiąca Ligi Włoskiej. Taki powinien się w grze pojawić już 6 listopada, czyli tak naprawdę za chwilę. No i tutaj głównymi kartami, które być może właśnie tego potma wygrają, jest albo Çalhanoğlu, albo Rafael Leao. Jeżeli wygra Leao, jego karta będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób, a jeżeli wygra Çalhanoğlu, to jego karta będzie wyglądała mniej więcej w taki sposób. No i oczywiście módlmy się, aby nie był to Turek, aby był to Portugalczyk, ponieważ gdyby takie SBC się pojawiło, na pewno duża część graczy o takiego Rafaela Leao by się pokusiło. Oprócz tego informacja o tym, że mamy nominację do zawodnika miesiąca Premier League, no i taka oto karta powinna się pojawić w grze już 7 listopada. Będzie to albo Haaland, albo Mbeumo, co oczywiście w ostatnim odcinku wam już pokazywałem. Nieważne kto wygra, według mnie SBC będzie naprawdę ciekawe, ponieważ Mbeumo ma swoją kartę już taką specjalną, no i jego karta Potma byłaby jeszcze lepsza, no oczywiście Haaland, nieważna jaka wersja, zawsze do naprawdę wielkiej ilości składów pasuje, także tutaj zawodnik miesiąca Premier League według mnie jest naprawdę na co czekać. Dostaliśmy również informację o tym, że mamy nominację do zawodnika miesiąca Bundesligi. Taka karta powinna pojawić się w grze już 6 listopada i tutaj wygra albo zawodnik numer 1 z Bayernu, albo zawodnik numer 2 z Bayernu, ponieważ wydaje mi się, że innej opcji aktualnie nie ma. No i prawda jest taka, że nieważne czy będzie to Diaz, czy będzie to Olise, to SBC naprawdę będzie bardzo dobre. Natomiast ja osobiście trzymam kciuki, że będzie to Olise, ponieważ taki skrzydłowy z fineskami i z naprawdę fajnym tempem, fajnym dribblingiem, fajnymi gwiazdkami mi osobiście do składu by się przydał, także ja oczywiście trzymam kciuki za Olise. No i oprócz tego dwie karty, które są nominowane do zawodnika miesiąca Ligi Francuskiej, który pojawi się w grze już 12 listopada, czyli tak naprawdę za tydzień i raczej wygra tutaj Pinicelli, który no jest kartą srebrną i jego upgrade nie będzie jakoś mocny, także naprawdę SBC powinno być bardzo, bardzo słabe, no chyba że EA się zlituje i na przykład dałoby takiego Greenwooda, a moim zdaniem gdyby taki Greenwood się pojawił w SBC i jego karta nie kosztowałaby jakoś dużo, to naprawdę byłaby ona ciekawa, ponieważ ma ona 4 na 5 gwiazdki, bardzo fajne zbalansowane statystyki, ponieważ 88 pace'a, 88 driblingu, 87 strzelania i naprawdę rapid z plusem, albo na przykład fineski, albo driveny z plusem, według mnie mogłyby uczynić tą kartę naprawdę bardzo, bardzo dobrą, także ja oczywiście za takiego Greenwooda trzymam kciuki. No i kilka kart, które są aktualnie na Twitterze jako te najpopularniejsze predykcje, które oczywiście mogłyby się pojawić w tym tygodniu jeszcze jako karty Ultimate Scream w SBC. Na sam start Raphinha, którego ja osobiście jak zobaczyłem, naprawdę szczęka mi opada, ponieważ no ja potrzebuję skrzydłowego. Tutaj mamy jeszcze Raphinię, który ma alternatywną pozycję na SPO, ma fineski z plusem, ma 4 na 4 gwiazdki, fajne tempo, fajne wykończenie, bardzo dobre podania, niezły dribbling, całkiem ok fizyczność, także taki Raphinha, gdyby się w SBC pojawił, na pewno karta, która kosztowałaby 400 albo 500 tysięcy coinsów, ale według mnie Raphinię i tak byłoby warto wykonać, także ja trzymam kciuki, że takiego Brazylijczyka zobaczymy. Oprócz tego Lookman, którego ja osobiście uwielbiam, w zeszłym roku grałem jego kartą specjalną i naprawdę byłem zadowolony. W grze jego karta jest genialnie zbudowana, ma on bardzo fajną sylwetkę, jest mega zwinny, no i dribbling z R1 byłby kozacki, ma 90 driblingu, fajny pace 90, driveny z plusem, pozycja z dwoma plusami, jest SPO jako alternatywa, są na 4 na 4 gwiazdki, według mnie Lookman, gdyby się pojawił, naprawdę karta kozacka. I oprócz tego N'Golo Kante, którego ja w swoim składzie bardzo mocno potrzebuję, ponieważ w tym roku mam deficyt kart na SPD, a takiej Kante mógłby to wszystko rozwiązać. Są mocne podania po ziemi z plusem, jest fajne tempo, fajny dribbling, fajna defensywa, co prawda 3 na 3 gwiazdki, tutaj głowy nie urywa, ale N'Golo Kante jak to N'Golo Kante zawsze kartą byłby dobrą, także gdyby takie SBC się pojawiło, Również takiego Kante musiałbym wykonać, ponieważ naprawdę na SPD na pewno robiłby robotę. No i dwie karty, które pokazywałem wam już w ostatnim odcinku, czyli Marmoush i Frimpong. Te karty cały czas również są w predykcjach i cały czas czekamy na oficjalne potwierdzenie. Oczywiście Marmoush miał się pojawić w tej drużynie już numer 1, cały czas się jeszcze nie pojawił, także cały czas czekamy, ale oczywiście jeżeli FUT Sheriff albo inny FIFA Trading Romania którąkolwiek z tych kart potwierdzi, to w kolejnym odcinku wam ten temat zupgrade'uję. No i oczywiście powiem, czy będzie warto tą kartę wykonać oraz kiedy ta karta się w grze pojawi, także miejcie tego suba, ponieważ naprawdę dzięki temu kolejnych odcinków z newsami na pewno nie pominiecie. Natomiast ważna informacja, o której zapomniałem powiedzieć w ostatnim odcinku, ponieważ diametralnie zmienia to sens rozgrywania draftów chociażby za coinsy, ponieważ uwaga, EA zaktualizowało nagrody za drafty i teraz oprócz paczek za na przykład 20, 30, 50 tysięcy coinsów dostajecie gwarantowane paczki na przykład 11 razy 81+, na przykład 5 razy 78+ i wiele, wiele innych. Teraz na ekranie widzicie kilka przykładowych kombinacji, które oczywiście można za ten draft trafić. Zaraz przeczytam wam wszystkie paczki, jakie oczywiście są już dostępne i jakie ludzie odkryli, że można dostać jako nagrody. No i co ważne, jeżeli na przykład wygracie sobie tego drafta albo na przykład dojedziecie do tej fazy numer 3, możecie dostać paczki na przykład za 100 tysięcy coinsów, a do tego na przykład kilka paczek właśnie z gwarantowanymi ocenami, dzięki czemu na przykład rozgrywanie draftów za coinsy moim zdaniem ma teraz sens, ponieważ jeżeli czujesz się mocny i na przykład dochodzisz do tej trzeciej rundy, no to na przykład takie paczki wymienne typu 5 razy 83+ albo na przykład 1 razy 85+ są naprawdę dużo bardziej sensowne, ponieważ tak naprawdę zwracają wam one automatycznie cały draft, a oprócz tego dostajecie inne paczki typu na przykład 5 razy 82+, typu na przykład paczka za 50 albo za 100 tysięcy coinsów. I co ważne, aktualnie w zadaniach za połączenie sobie waszego konta EA z kontem Twitch oraz kontem YouTube otrzymujecie dwa żetony draft za darmo, także moim zdaniem warto sobie te nagrody połączyć. Ja teraz was zostawię na tym ekranie i przeczytam wszystkie możliwe nagrody za drafta, jakie aktualnie możecie dostać. Jest to kolejno 5 razy 78+, 2 razy 75+, 1 razy 81+, 5 razy 83+, 5 razy 75+, 2 razy 84+, 2 razy 85+, raz 80+ i 4 razy 82+. Według mnie naprawdę sensowne nagrody. Ja tak naprawdę od tego 30 października zagrałem dopiero jednego drafta, odpadłem w trzeciej rundzie, no i moje nagrody były naprawdę dużo lepsze, ponieważ oprócz tej paczki 5 razy 83+ dostałem również paczkę za 25 tysięcy coinsów, co według mnie naprawdę zwróciło mi cały draft. Także jeżeli jeszcze tego konta nie macie połączonego, to sobie połączcie i spróbujcie sobie te drafty rozegrać, ponieważ oprócz tego, że sobie możecie potestować nowe karty, to macie naprawdę sensowniejsze nagrody, które zwracają wam cały wydany hajs, także oczywiście polecam. No a teraz płynnie przejdźmy do czegoś konkretnego, ponieważ cały czas pytacie mnie, Kuzonek, jaką aktualnie grasz taktyką i jaka taktyka jest najlepsza. Ostatnimi czasy tak naprawdę większość prograczy poleca taktykę 4-5-1, do której ja osobiście przekonać się nie mogłem, ponieważ wydawała mi się ona być po prostu głupia. Natomiast tak jak widzicie, jest ona nazwana Błahu 4-5-1 i nie jest to przez przypadek, ponieważ Pan Błachowiak natchnął mnie do tego, żeby taką formację spróbować, takie wytyczne ustawić i powiem szczerze, że naprawdę się mocno, mocno przekonałem, ponieważ dzięki temu broni mi się zdecydowanie łatwiej. Ja w tym roku miałem generalnie okropny problem z tym, żeby bronić dostępu do swojej bramki i traciłem co mecz po 4, 5 albo i więcej bramek. Natomiast odkąd sobie tą formację ustawiłem i takie wytyczne dałem, naprawdę broni mi się dużo, dużo łatwiej. Teraz szybko wam to wszystko omówię, oczywiście na koniec wam dam kod do testowania. Moim zdaniem, jeżeli masz już swoją taktykę i swoją wytyczne, to powinieneś sobie tej formacji spróbować, ponieważ aktualnie ta taktyka 4-5-1 jest to zdecydowanie taktyka meta, także oczywiście obrona wysoka 70 koniecznie, dzięki temu wasza formacja się nie rozjeżdża i obrońcy są wysoko. Tutaj oczywiście 70 albo nawet 80 można dać. Styl konstruowania akcji polecam zrównoważony, tutaj nie kombinować. No i co najważniejsze, role na boisku. Bramkarz, dajcie sobie po prostu taką rolę, jaką ma on aktualnie z dwoma plusami. U mnie Oblak ma bramkarz z dwoma plusami, także oczywiście taką dałem, ale gdybym miał na przykład rozgrywający bramkarz, też bym sobie taką rolę dał. Obrońcy tutaj co ważne, jeden z nich powinien mieć obrońca plus albo ewentualnie stoper plus plus. Na pewno nie dawajcie rozgrywający obrońca, ponieważ dzięki temu wasz obrońca będzie grał za wysoko i cała formacja się rozjedzie. Także tutaj obrońca plus, drugi obrońca ma stoper plus plus, ponieważ taką ma wytyczną. Boczni obrońcy, co najważniejsze, musicie mieć ustawione boczny obrońca i obszar koncentracji zrównoważony. Tutaj nawet gdyby wasz obrońca miał pozycję z dwoma plusami wahadłowy albo nawet fałszywy boczny obrońca, nie dawajcie mu tego, ponieważ dzięki temu nie będziecie mieli kim bronić. Musicie mieć u jednego i u drugiego boczny obrońca plus plus, ponieważ dzięki temu wszystko to ma ręce i nogi. Na sam start napastnik tutaj nie ma większego znaczenia. U mnie jest Di Natale, dlatego aktualnie jest fałszywa dziewiątka plus plus, ale gdyby był to inny napastnik, możecie dać śmiało list pola karnego plus plus albo wysunięty napastnik plus plus. Tutaj aż tak to zbytnio roli nie odgrywa. U mnie naprawdę dałem fałszywa dziewiątka, ponieważ często robię tak, że gram na ścianę, zagrywam od na przykład środkowego obrońcy długą piłkę do Di Natale, on tą piłkę chwilowo przetrzymuje i gram sobie prostopadłą piłkę albo do Mbeumo, albo do Doku. I co ważne, tutaj i jeden, i drugi powinien mieć rolę z dwoma plusami, schodzący napastnik plus plus. U mnie aktualnie na lewej stronie chwilowo gra Doku, ponieważ robię jego ewolucję, także tutaj się tym nie sugerujcie, ale docelowo grał tutaj Nico Williams albo Raphinha, którzy aktualnie taką rolę mają, także tak to wygląda. No i tutaj najważniejsza kwestia, czyli środkowi pomocnicy, którzy tak naprawdę są sercem i mózgiem całego tego ustawienia. Środkowy pomocnik powinien mieć albo defensywny pomocnik plus plus, albo box to box plus plus. U mnie gra tutaj Kobbie Mainoo i tutaj takiej roli nie ma, także ma ustawiony co defensywny pomocnik plus plus i póki co się sprawdza, ale docelowo będę celował w pomocnika, który ma rolę z box to box, ponieważ ta rola jest tutaj najbardziej istotna. No i oczywiście obszar koncentracji obrona, po to, aby oczywiście ten Mainoo pomagał wam bronić. Jeden pomocnik, którego macie tutaj z boku w środku pola, powinien mieć on tutaj defensywny, cofnięty rozgrywający i obszar koncentracji, budowanie akcji, a drugi powinien mieć rozgrywający plus plus i ofensywa.
I tutaj zależy to od tego, jakich macie tych pomocników. Ja na przykład mam Pedriego, który moim zdaniem jest bardziej ofensywny. Docelowo będzie tutaj Aitana Bonmati, która oczywiście jest kartą ofensywną, dlatego będzie miała kartę rozgrywający plus plus i ofensywa. A drugi pomocnik będzie to ten, który wam będzie pomagał delikatnie bronić. W moim przypadku jest to Frenkie de Jong, który według mnie jest kartą delikatnie bardziej defensywną aniżeli Pedri, dlatego ma on rolę defensywny rozgrywający plus plus i oczywiście obszar koncentracji, budowanie akcji. Spróbujcie sobie w taki sposób to poukładać. Pan Błachowiak ma to generalnie ułożone bardzo, bardzo podobnie, także według mnie naprawdę formacja 4-5-1 aktualnie najlepsza. Dzisiaj rano też widziałem, że naprawdę popularne konto na Twitterze dodało również to, że taka aktualnie formacja jest formacją najlepszą, także według mnie powinniście sobie spróbować, ponieważ dzięki temu ja osobiście zacząłem wbijać lepsze bilanse i granie meczy w Division Rivals naprawdę wniosło mnie na lepszą dywizję, także ja osobiście polecam, ponieważ naprawdę taktyka 4-5-1 w tym roku jest jedną z najlepszych taktyk.